O, misiulek. Chyba jest. Miseczkę mu zabrali, czy o co chodzi? O, misiulek. Cześć, kochany. Cześć, kochany. Cześć, kochaniutki. No. Kto tu przyjechał do misia? I zaraz wyjdzie, tak? Jedzonko będzie dostawał. Misiunio, i już wychodzi? No pewnie, że wyjdzie. Wyjdzie, tak? Wyjdzie? Ale suchutki jest calutki, tak? Calutki jest cały suchy? Cały suchutki, kochany. Cały suchy. Mały. Ojejciu. Głaskają misia. <laughs> Misio się wycofuje. Tutaj do mnie. Tak? Misiunio? Misiulek? Jedzonko ma nałożone. W sumie. Do domku by chciał. Stoi pod drzwiami. Zapukać mu? <laughs> Może mu zapukamy, to go wpuszczą. Nie psuć mu się, bo cię ugryzie. Na ręce go weź. Pulpeta. Pulpecika na rączki weź.
No, będzie zły.
Nie, on nie będzie zły. Jak go za łapkę dotykałaś i nic nie zrobił. No, bierz pulpecika.
No to tego
Na rączki. Ja mam go wziąć? Ojejciu, pulpecik. Pulpecik. No nie psuć mu się. Nie drażnij pulpecika. Na rączki go weź. Zobacz, jakie ma futerko teraz, nie? Co, kochany? Jedzonko by chciał, co on tu ma? Chyba nie, chyba chciał do domku wejść. Bardziej niż jedzonko. Bo jedzonko to on tu ma, tak? Kochaniutki. A brudkę by podrapał sobie, kochany. Chętnie, mój piękny. Piękniś, mój kochany. Tak? Piękniś? Co piękniś? Weź go na rączki, trochę go ten. Otul go trochę. Ty masz futerko ładne. Ojejciu, misiulek, jak się drapie, kochany. No weź go na ręce.